I teraz w takiej już prezentacji chciałem wszystkich gorąco powitać na Wydziale Politologii, na Nocnych Korkach z WOS-u, po raz drugi przez nas organizowanych. Miło nam, że zechcieliście stawić się tutaj.
A teraz przechodzimy już do tej części merytorycznej, czyli największej przygody tej nocy, czyli wielkiej powtórki do matury.
Proszę Państwa, chciałam zwrócić uwagę Państwu na proces tworzenia prawa w Polsce.
Celem Nocnych Korków jest przekazanie tegorocznym maturzystom w oryginalnej, ciekawej, mam nadzieję, formie wiedzy z zakresu wiedzy o społeczeństwie i sprawienie, żeby ta wiedza im się po prostu bardziej ugruntowała.
Uczniowie według scenariusza uczestniczą w debacie sejmowej na temat, i tu jest temat naszej dyskusji, dopalaczy. Projekt ustaw mamy zezwalający na sprzedaż dopalaczy osobom pełnoletnim.
Zaprosiłem uczniów z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Świdniku na nocne korki z WOS-u. Przede wszystkim po to, żeby mieli szansę na powtórzenie materiału z WOS-u do matury. Czyli program dosyć bogaty Nocnych Korków pozwala właśnie na takie całościowe powtórzenie z 2 lat materiału, który stanowi tą podstawę programową.
Nasza gospodarka jest gospodarką opartą na wolności działalności gospodarczej, własności prywatnej, solidarności oraz dialogu.
Jesteśmy maturzystami tegorocznymi i takie zajęcia bardzo dobrze wpływają na powtórzenie materiału.
Uważam, że dzisiejsze zajęcia były naprawdę bardzo interesujące, ze względu na to, że jakby utwierdziłam swoje wiadomości, przypomniałam sobie do matury to, co uważam, że jest najważniejsze i najpotrzebniejsze. Skorzystałam też z takiej wiedzy praktycznej, a także przybliżyłam sobie uczelnię i jak wyglądają zajęcia, które mam nadzieję rozpoczną się dla mnie w październiku.